Nowa wybranka Spidermana w czwartej części serii, Avengers wspomagane przez A I, zupełnie nowy Prison Break, John Wick pięć, Shrek pięć, Warfare i wiele więcej już dzisiaj. Amazon jeszcze przed premierą, ba, nawet przed ukończeniem pierwszego sezonu adaptacji gry God of War już zapowiedział, że na pierwszym sezonie się nie skończy i planowany jest już sezon drugi. Jednak zamiast radości pojawiło się sporo obaw po tym, jak showrunner produkcji przyznał się do tego, że nie grał nigdy w gry, na bazie których tworzy serial. Lego z kolei ogłosiło jeden z największych crossoverów w popkulturze. Otóż w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku doczekamy się wspólnych zestawów Lego powstałych we współpracy z marką Pokémon. No cóż, szykujcie swoje portfele, bo tanio na pewno nie będzie. A tak wygląda Karl Urban jako Johnny Cage na zdjęciach z drugiej części filmowego Mortal Kombat. Widzimy na nich też oczywiście Skorpiona oraz Shao Kahn, a premiera planowana jest na dwudziestego czwartego października tego roku. Z kolei George R R Martin w trakcie jednego z wywiadów stwierdził, że serial A Knight of the Seven Kingdoms otrzyma drugi sezon, co jest ciekawą i pozytywną informacją jeszcze przed premierą sezonu pierwszego. To, co jest jednak jeszcze bardziej pozytywne i wydawałoby się bardzo mało prawdopodobne przez długi czas, to to, że dostaniemy czwarty sezon Teda Lasso. Tak dobrze słyszycie, najbardziej pozytywny serial świata powraca na Apple T V plus. Co ciekawe, z racji na przeniesienie się akcji serialu z Wielkiej Brytanii do U S A, do obsady poszukiwany jest nowy młody aktor, który wcieli się w syna głównego bohatera i udźwignie większą rolę w nowym sezonie. Nowy sezon otrzyma też Black Mirror po małej przerwie w nadawaniu. Zobaczymy tutaj sześć nowych historii, z czego jedna będzie kontynuacją jednego z lepszych, nowszych odcinków serii, czyli U S S Callister. Premiera planowana jest na dziesiątego kwietnia, a w obsadzie zobaczymy wiele znanych twarzy. Widzieliście już zapewne zapowiedź najnowszego Shreka, więc no nie ma potrzeby jeszcze bardziej jej dobijać. To, co jest jednak nową wiadomością, to casting na rolę głosową osła w kolejnej odsłonie z serii. Nie jest to jeszcze może potwierdzone, ale jak donoszą zakulisowe plotki, ma się w niego wcielić tym razem Maciej Stuhr, który przejmie pałeczkę po swoim ojcu. Długo nie musieliśmy czekać, bo Alex Garland po niedawnym, chyba nawet niezłym sukcesie filmu Civil War wraca do nas z kolejnym filmem wojennym Warfare od studia A dwadzieścia cztery. Także jest to naprawdę mocne połączenie. Tym razem film skupi się na plutonie amerykańskich Navy Seals, którzy zajmują dom irackiej rodziny, aby obserwować terytorium kontrolowane przez rebeliantów. Jak film zaprezentuje się tym razem, przekonamy się już niedługo.
Przekonamy się też, czy w piątej części Johna Wicka zobaczymy Johna Wicka, a konkretniej Keanu Reevesa. Bo głosy w tej sprawie od kilku miesięcy są, no, dość mieszane. Raz mówi się o tym, że nie ma szans na kontynuację, później i aktor, i reżyser potwierdzają, że takowa nastąpi, a teraz wygląda na to, że sytuacja zmieniła się po raz kolejny. Otóż aktor nie jest pewny powrotu, głównie z racji na zdrowie i obciążenia, które powoduje odgrywanie dynamicznego Johna Wicka. Jednak studio wręcz przeciwnie, jest pewne co do rozwijania tego świata z aktorem lub bez. W planach jest cały czas część piąta, nowy spin-off w formie serialu oraz gra komputerowa. O tym, czy zobaczymy gdzieś tutaj Reevesa, będę was informował na bieżąco, także subskrybujcie, żeby nie przegapić. Jednak wygląda na to, że aktor znajdzie w sobie jeszcze trochę siły i energii, bo zobaczymy go w aktorskiej adaptacji komiksu B R Z R K R albo no Berserker. Keanu Reeves jest jego współautorem, wcieli się w główną rolę w filmie, a jego reżyserią zajmie się Justin Lin, reżyser między innymi filmów z cyklu Szybcy i Wściekli. Scenariusz za to już dwa lata temu napisał Mattson Tomlin, twórca skryptu do Batmana. Komiks opowiada o nieśmiertelnym półbogu, który po trwającej tysiące lat wędrówce po świecie podejmuje się pracy dla rządu U S A. A wszystko po to, aby poznać sposób na zakończenie swojej zdecydowanie za długiej egzystencji. Data premiery nie jest jeszcze znana, ale wiadomo, że film trafi na Netflix, a na boku produkowany jest też dwusezonowy serial anime. Dziennikarze nie dają za wygraną, bo pojawiła się kolejna publikacja i kolejne zdjęcie, które przedstawia rzekomo potwora z Loch Ness. I jest to o dziwo pierwsze tego typu zgłoszenie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czy będzie więcej? Przekonamy się wkrótce. No cóż, mamy potwora z Loch Ness przed G T A sześć. Jeśli jesteście fanami Prison Breaka, to zapewne ciężko będzie wam się do tego przyzwyczaić, ale w sumie fanów Harry'ego Pottera czeka to samo. Mowa tutaj bowiem o nowym sezonie, który będzie jednocześnie spin-offem i rebootem kultowego lata temu serialu. Otóż dostaniemy tutaj historię zapewne po raz kolejny ucieczki z więzienia, która będzie miała miejsce w wykreowanym lata temu świecie, jednak skupi się na zupełnie innych postaciach i aktorach. Pojawiły się już nawet trzy nazwiska, które zobaczymy w nieco nakreślonych rolach. Będzie to Emily Browning, która wcieli się w weterankę wojenną, która przyjmuje pracę w najbardziej niebezpiecznym więzieniu w Ameryce. Oraz Lucas Gage, który odegra polityka z dobrej rodziny, który jest w trakcie pierwszej kampanii w wyborach do kongresu. I Drake Rodger, który wcieli się w więźnia przebywającego w serialowym więzieniu już od niemal dziesięciu lat. Szczegóły fabuły póki co trzymane są w tajemnicy, a za projekt odpowiada Elin James, twórca serialu Mayans M C, a premiera w Polsce nastąpi zapewne na platformie Disney plus.
Spider-Man cztery nabiera pomału kształtu i coraz więcej rzeczy pojawia się na temat produkcji w sieci. Tym razem mowa o castingu, bo do obsady dołączyła właśnie Sadie Sink, znana ze Stranger Things. Póki co nie wiadomo, w jaką rolę się wcieli, jednak wiadomo, że jej udział w filmie będzie znaczący. Ciekawe jest tutaj to, że jeszcze nie tak dawno temu mówiłem wam w materiale, że aktorka rzekomo negocjuje z Marvelem rolę młodej Jean Grey w ramach rebootu X-Menów. Być może będzie to właśnie takie lekkie wprowadzenie tej bohaterki do łączonego świata Marvela. Jednak nie jest to jedyna opcja, bo serwis Deadline, który dostarczył te informacje, podaje, że być może aktorka wcieli się tutaj w ukochaną człowieka pająka Mary Jane Watson. Co poniekąd pasowałoby do faktu, że Zendaya ma ostatnio tak napięty grafik, że jej rola miała być ograniczona do minimum. Cieszycie się z takiego właśnie castingu? W jaką rolę wolelibyście, żeby aktorka się wcieliła? Dajcie znać koniecznie w komentarzach.
Whatever it takes.
Czy Avengers będzie stworzone przez A I? No, na pewno nie w całości, ale na bank będzie wspomagało twórców przy pracy, o czym mówili ostatnio bracia Russo w jednym z wywiadów. Stwierdzili oni, że wykorzystali A I przy pracy nad swoim nowym filmem The Electric State, z którego to doświadczenie mieli przenieść do przyszłych filmów Marvela. Co może, no, nie być dobrą oznaką, bo film ma obecnie mocne czternaście procent pozytywnych recenzji na Rotten Tomatoes. Twórcy w wywiadzie podkreślili jednak, że z racji na liczne halucynacje obecnych modeli nadal trzeba sprawować dużą kontrolę nad A I, nie można polegać na nim w całości i pomaga głównie, jeżeli chodzi o kreatywność. Przypominam, że Marvel już nieraz korzystał z A I przy swoich produkcjach, czy to tworząc plakaty do Fantastycznej Czwórki, czy intro do serialu Secret Invasion. Pomijając już temat A I, wypowiedzieli się oni też o fabule dwóch nowych części Avengers, które będą reżyserować. I jak stwierdzili, mieli oni okazję tworzyć już zwieńczenie pewnej historii, a teraz przyszła pora na początek nowej. Co ma sugerować, że zarówno Secret Wars, jak i Doomsday będą, a przynajmniej mają być nowym początkiem dla M C U. Co wiązać będzie się zapewne też z różnymi wariantami znanych nam bohaterów, z podmiankami aktorów w różnych rolach i nowym wcieleniu X-Menów i tak dalej, i tak dalej. No cóż, dużo się dzieje, także przypominam o subskrypcji, żeby niczego nie pominąć. A skoro mowa o A I, to pewna włoska gazeta ogłosiła właśnie, że najnowsze wydanie ich magazynu zostało w całości wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Mowa tu o specjalnej czterostronicowej edycji, gdzie to A I wygenerowało wszystko łącznie z cytatami, podsumowaniem, nagłówkami, a nawet i humorem. To, co zrobił człowiek, to jedynie zadanie kilku pytań i naniesienie odpowiedzi na papier. Jest to jednocześnie jednorazowy eksperyment, ale również test pod ewentualne przyszłe, większe wydania tego typu czasopism. To jak? Czytalibyście coś takiego?